Cześć kochani, witam Was bardzo cieplutko w moim kolejnym filmiku. Tym razem nie da się ukryć, że już typowo jesiennym. Niestety dzisiaj nie mogę nagrać tego materiału na zewnątrz, a to dlatego, że niestety przeszkodziła mi w tym taka ponura jesienna pogoda, ale wczoraj było całkiem ładnie i właśnie za sprawą wczorajszego takiego ślicznego jesiennego dnia do głowy wpadł mi pomysł, żeby opowiedzieć Wam o książkach, które kojarzą mi się z jesienią. Przeglądałam przed chwilą moją domową biblioteczkę i okazało się, że takich książek, które kojarzą mi się z jesienią, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale mam nadzieję, że wybaczycie mi, jeżeli ten film będzie nieco długawy. W każdym razie zapaszcie sobie kawkę, herbatkę, co tam lubicie i zostańcie ze mną. A na początek trafi książka, o której wspominałam już poprzednim razem, mówiąc o jesieni. Książka, którą bardzo, właściwie książki, które bardzo chciałabym w tym roku jesienią przeczytać w związku z zaduszkami, w związku ze Świętem Wszystkich Świętych. Adam Mickiewicz, Dziady, część trzecia i część druga, czwarta i pierwsza. Dziady oczywiście znam, natomiast nie w taki sposób, w jaki poznać bym Dziady chciała, czyli to lektura Dziadów w moim przypadku wciąż nie była taką lekturą stuprocentowo świadomą, taką, z której wyniosłabym naprawdę dużo. Zawsze te Dziady czytałam gdzieś niejako pod przymusem, nigdy chyba nie czytałam Dziadów z własnej woli. Chciałabym w końcu to zmienić i chciałabym właśnie zapoznać się z Dziadami nie dlatego, że muszę, tylko dlatego, że chcę i Was też do tego w tym roku zachęcam. Już te Dziady trafią też na półeczkę przy moim łóżku, a stamtąd mam nadzieję, że będzie mi znacznie łatwiej po te Dziady sięgnąć. Kolejna książka, która kojarzy mi się z jesienią, taką ponurą, jesienną pogodą, deszczową, wietrzną, to są opowiadania Roberta Aickmana Ukryty pokój, opowieści osobliwe i makabryczne. Jesienią i zimą zdecydowanie częściej niż wiosną i latem sięgam po takie mrożące krew w żyłach opowieści. Ukryty pokój to są takie opowiadania, które nie straszą w standardowy, typowo horrorowy sposób, raczej to jest taki strach zamaskowany, czyli niewidoczny od razu, raczej widoczny dopiero między wierszami. Także ja ten Ukryty pokój Wam polecam, jeżeli nie znacie jeszcze twórczości Roberta Aickmana, to serdecznie zachęcam do tego, żeby się z tą twórczością zapoznać, a moim ulubionym opowiadaniem z tego tomu jest opowiadanie pod tytułem Dzwony. Ostatnio chyba widziałam zapowiedź takiego filmu, w którym też w miasteczku rozbrzmiewają dzwony i to zwiastuje jakieś nieszczęście. Także motyw jest dość popularny, natomiast wydaje mi się, że Aickman ugryzł go w bardzo ciekawy sposób. I przy okazji, jeżeli jesteście ciekawi, czy ja więcej czytam jesienią, czy więcej czytam na przykład wiosną, latem. Wydaje mi się, że To zupełnie nie zależy od pory roku, czyli czasami zdarza się tak, że latem przeczytam bardzo dużo, a czasami zdarzy się tak, że latem nie przeczytam żadnej grubszej książki, natomiast zrobię to jesienią. Z jesienią bardzo kojarzą mi się też baśnie. Na dzisiaj wybrałam baśnie Hansa Christiana Andersena. To jest takie wydanie, które pamiętam jeszcze z mojego dzieciństwa, takie bogato ilustrowane wydanie tych baśni Andersena. W ogóle wydaje mi się, że taki czas jesienny z długimi wieczorami jest czasem sprzyjającym snuciu wszelakich opowieści strasznych albo zupełnie nieprzesiąkniętych grozą. W każdym razie no ja polecałabym Wam też na takie długie jesienne wieczory, żebyście sięgnęli właśnie po baśnie, gdzieś może wrócili do czasów dzieciństwa i odkryli różne baśnie na nowo. Odkryli dlatego, że wtedy jednak, kiedy poznajemy te baśnie jako dzieci, podchodzimy do nich zupełnie inaczej niż jako osoby dorosłe. Przyniosłam tutaj też obok siebie Konopielkę Edwarda Redlińskiego. Ja o tej książce wspominałam na moim kanale już wielokrotnie, a z jesienią ona skojarzyła mi się dlatego, że jeżeli znacie tę książkę, no to na pewno pamiętacie, że jej akcja toczy się w takiej małej wsi Taplary, a nazwa Taplary jest związana oczywiście z tym, że w tej miejscowości jest bardzo dużo błota, a nie da się ukryć, że jesień jest taką porą roku, podczas której zdarza nam się brnąć przez jakieś błota. Także dlatego Taplary, dlatego Konopielka, a poza tym bardzo podoba mi się humor Edwarda Redlińskiego, humor wyłaniający się z kart tej książki. Oczywiście to jest opowieść taka słodko-gorzka, taki śmiech trochę przez łzy, ale w każdym razie naprawdę warto z Konopielką się zapoznać. Z jesienią skojarzyła mi się też książka Dominiki Słowik, Zimowla. Zimowla, czyli czas, w którym pszczoły zapadają w zimowy sen, letarg, czas, w którym pszczoły są nieaktywne. Też zachęcam Was do przeczytania tej Zimowli Dominiki Słowik, jakkolwiek to jest też książka o pamięci, książka, przy czytaniu której na pewno trzeba się skupić i jest to opowieść no jednak wymagająca wiele od czytelnika. Miasteczko w Dolinie Zmornickiej oddycha tajemnicami, z jeziora wyłowiono ciało, ojciec rzucił pracę w urzędzie i został wróżem, a pszczelarz wytresował swój rój. Natomiast co udało się Dominice Słowik? Dominice Słowik udało się nie przesadzić z realizmem magicznym, a właściwie z tą magiczną częścią realizmu magicznego. No też przy okazji, ja jesienią lubię sięgać po opowieści dłuższe, dlatego że też te wieczory są dłuższe, dlatego jeżeli już mam czas na czytanie, no to mam tego czasu od razu wieczorem automatycznie więcej, dlatego że dłużej jest ciemno. I Dlatego częściej wtedy jesienią sięgam po takie grubsze opowieści, które pozwalają mi jeszcze mocniej tak odczuć ten świat przedstawiony, przenieść się do tego świata przedstawionego. I tak też w związku z tą pamięcią, zapamiętywaniem, odkurzaniem przeszłości przypomniała mi się książka Łukasza Staniszewskiego, którą czytałam latem, Małe grozy, opowieść z miejsca, gdzie nie ma dróg ani mostów, jest tylko miłość, dzięki niej możesz podróżować najdalej. To jest książka, którą recenzowałam na moim kanale i była to recenzja, moja opinia była bardzo pochlebna. Jeżeli lubicie też taką książkę, troszkę realizm magiczny, troszkę właśnie taka proza poetycka, no to wydaje mi się, że Małe grozy mogą być dla Was strzałem w dziesiątkę. Nieposkromiona wyobraźnia rozkwitająca w magicznej przestrzeni pomiędzy warmińskimi jeziorami. No właśnie, jesienią skłaniam się ku legendom, ku baśniom, ku opowieściom, ku realizmowi magicznemu. Mam takie dziwne wrażenie. A tak już stąpając całkowicie po ziemi, najlepiej w życiu ma Twój kot. Koty jesienią mają chyba całkiem nieźle w większości domów, dlatego że mogą sobie spać w jakimś ciepłym miejscu, nie muszą specjalnie nigdzie wychodzić. Mam tutaj listy Wisławy Szymborskiej i Kornela Filipowicza. To są listy kierowane w dwie strony, czyli Wisława Szymborska do Kornela Filipowicza, Kornel Filipowicz do Wisławy Szymborskiej. Jesienią lubię sięgać po korespondencję, dlatego że dzięki niej czuję się tak, jakbym była uczestnikiem rozmowy dwóch osób, jakbym otwierała jakieś stare koperty, wyjmowała z nich stare listy. No i zawsze czytanie korespondencji ma dla mnie taki urok. Z jesienią kojarzą mi się oczywiście chłopi, a dokładniej pierwsza część Chłopów Reymonta, czyli Jesień. Wspominałam Wam o tym, że chłopów lubię czytać zgodnie z porami roku, czyli jesienią jesień, zimą zimę, wiosną wiosnę, latem lato. Także jeżeli ktoś w tym roku z Was ma chęć na rozpoczęcie lektury Chłopów, no to ja sugeruję zrobić to właśnie teraz, właśnie jesienią, zacząć od tej pierwszej części i najlepiej jeszcze czytać tych chłopów gdzieś mając widok na świat za oknem, na świat na zewnątrz, czyli na przykład przy oknie, bo wtedy jeszcze wyraźniej odczujecie tę pogodę, która towarzyszyła w tej części bohaterom tej historii. Ja przypominam, że chłopów naprawdę uwielbiam. Znalazłam też w mojej biblioteczce książkę, której jeszcze nie czytałam, natomiast bardzo chciałabym ją przeczytać. Jeżeli się uda, to jesienią. Wydaje mi się, że jeżeli po nią sięgnę, to zrobię to jesienią. Józef Ignacy Kraszewski, a tytuł tej powieści to jest właśnie Jesienią. I o czym ona opowiada, bo mam tutaj opis z przodu na okładce.
Na skrzydełku. Tematem powieści jest historia miłości szlachcica Krzysztofa Poboga do pięknej Wandy Romińskiej. Nagła ruina majątkowa jego rodziców powoduje niechęć rodziców Wandy. Kiedy w końcu podstępem zostaje zmuszony do zerwania z ukochaną, zamyka się w starym zamku. Po kilkunastu latach dzięki zabiegom przyjaciół powraca do normalnego życia. Dramatyczną historię jego powrotu i związanych z tym sensacyjnych perypetii autor przeplata pełnym humoru i pogody wątkiem zabiegów podstarzałego kawalera, właściciela majątku, o rękę córki swego dzierżawcy, zręcznie zastawiającej sidła na niezdecydowanego w swych zamiarach konkurenta. Także jesienią powieść Kraszewskiego. Dajcie znać, jeżeli tę powieść Kraszewskiego znacie. Z taką jesienną lekturą, książką idealną na jesień skojarzyło mi się też Fado Andrzeja Stasiuka, a dokładniej właściwie wszystkie książki Andrzeja Stasiuka, dlatego że one mają taki swój niepowtarzalny urok. Andrzej Stasiuk potrafi snuć opowieści, tej umiejętności nie można mu odmówić. No i te opowieści sprawdzają się świetnie właśnie w takim sezonie jesienno-zimowym. Ja mam tutaj akurat, otworzyłam na fragmencie pamięć. Pamiętam wiele miejsc i zdarzeń. Niektóre z nich trwają w mojej pamięci niczym zatrzymane figury jakiegoś przedstawienia. Wystarczy niewielki wysiłek, by ożyły. Oświetla je wtedy dziwny i ciepły blask, który sprawia, że minione powraca nieskończenie pomniejszone, jak w odwróconej lornetce. Upływ czasu pomniejsza obrazy, ale nie potrafi ich unicestwić. A jesień jest też takim momentem w roku, który zdecydowanie przypomina nam o upływie czasu. Przygotowałam też na dzisiaj opowiadania Czechowa. Ja w ogóle jesienią i zimą lubię sięgać po literaturę rosyjską, po opowiadania. Tutaj mam Czechowa dlatego, że od razu, kiedy pomyślałam o jesieni, skojarzyło mi się z nią jedno z jego opowiadań. O tym opowiadaniu też już wspominałam w jednym z moich filmików i to jest opowiadanie pod tytułem Partia Winta. Przełożył Aleksander Wat. Przeczytam Wam zresztą już pierwsze zdanie tego opowiadania, które zdecydowanie wprowadza nas w taki ponury jesienny klimat. Pewnej szkaradnej nocy jesiennej Andrzej Stiepanowicz Pieriesolin wracał z teatru. No więc mamy szkaradną noc jesienną. Nic dodać, nic ująć. A skoro jesteśmy przy opowieściach niesamowitych, przy jakichś historiach takich ponurych, no to może zachęcę Was do sięgnięcia po opowiadania Stefana Grabińskiego, który mam wrażenie, że od jakiegoś czasu przeżywa wśród czytelników taką swoją drugą młodość, czyli w końcu został, mam wrażenie, doceniony. Opowieści niesamowite, a moją ulubioną z jego opowieści jest Kochanka Szamoty oraz Błędny pociąg. W ogóle dużo jest u Grabińskiego takich smaczków związanych z pociągami, z kolejami i dlatego też ten Stefan Grabiński trochę kojarzy mi się z Robertem Aickmanem, bo u Aickmana też było takie opowiadanie, w którym pociąg odgrywał dość ważną rolę. Z klimatem takim jesiennym, z jesienią kojarzy mi się też Wesele Stanisława Wyspiańskiego. Nie pamiętam już dokładnie, czy akcja tego wesela toczy się rzeczywiście jesienią, czy to po prostu jest takie moje skojarzenie związane z tematem tego utworu, z takim rozczarowaniem postawą określonej części społeczeństwa, ale tak, w każdym razie Wesele jest taką książką, która z jesienną atmosferą zdecydowanie mi się kojarzy. No i tutaj powieść rosyjska z literatury rosyjskiej, Anna Karenina. Jak wspominałam, jesienią lubię grubsze książki i zachęcam Was właśnie do sięgnięcia po literaturę rosyjską, może niekoniecznie po Annę Kareninę. Ja Annę Kareninę lubię, ale wiem, że ona akurat nie wszystkim przypada do gustu, natomiast zachęcam Was do sięgnięcia chociażby po Wojnę i Pokój. Ostatnia część Wojny i Pokoju jeszcze przede mną, ale jestem tą powieścią oczarowana, po prostu oczarowana. Zygmunt Krasiński to już jest przedostatnia książka, którą przygotowałam na dzisiaj. Nieboska komedia i Irydion. No i tutaj nie chodzi mi typowo o tą nieboską komedię czy o Irydion, raczej chodzi mi o samego Zygmunta Krasińskiego, dlatego że cała jego twórczość jest przesiąknięta jakimś takim smutkiem, rozczarowaniem. Zresztą całe jego życie było dość trudne, dość trudne dla niego, bo w jego głowie mieszały się, plątały się różne myśli, różne rozważania. Zachęcam Was do przeczytania sobie listów Zygmunta Krasińskiego, które on kierował chociażby do swojego ojca czy do swojego przyjaciela Henryka Riva. I listy też kierowane w drugą stronę. W każdym razie, no, bardzo ciekawe, ciekawe listy i w ogóle Zygmunt Krasiński jest chyba jednym z takich moich ulubionych autorów epok dawniejszych. No i Juliusz Słowacki, dzieła. Jakiś czas temu pisałam pracę magisterską związaną z tematem zarazy, no i właśnie w związku z zarazy w literaturze pierwszej połowy XIX wieku, no i właśnie w związku z tym czytałam wtedy różne dzieła Juliusza Słowackiego i najbardziej w mojej pamięci zapisały się trzy poema, czyli Ojciec Zadżumionych w Szwajcarii i Wacław. No i do przeczytania tego Ojca Zadżumionych Was zachęcam, bo o ile akcja tego utworu toczy się w świecie orientalnym, no to nie jest tam wcale tak wakacyjnie, ciepło i radośnie, raczej atmosfera tego utworu jest silnie jesienna, to znaczy przesiąknięta jakimś smutkiem, może nawet pesymizmem. Także no, do przeczytania Juliusza Słowackiego Was zachęcam. I to są już wszystkie książki, które kojarzą mi się z jesienią, wszystkie, które wybrałam dzisiaj, bo kiedy zaczęłam przeglądać półki w mojej domowej biblioteczce, no to okazało się, że takich książek, które kojarzą mi się z jesienią, jest bardzo, bardzo dużo, bo te moje skojarzenia z jesienią są naprawdę skojarzeniami dość rozległymi, ale już nie zajmuję Waszego czasu.
Dajcie koniecznie znać, jakie książki Wam kojarzą się z jesienią. Może na pewno o jakiejś zapomniałam, a może Wasza odpowiedź, Wasza wypowiedź zachęci kogoś do przeczytania jakiejś właśnie takiej trącącej jesienią książki. Ja już się z Wami żegnam, zapraszam do zerknięcia na mój poprzedni filmik, no i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!